Witam serdecznie dla PolishFighters Info dzisiaj Rafał Kijańczuk. Rafał, świetny pojedynek z Marcinem Wójcikiem, bardzo dużo emocji. Powiedz mi, co z perspektywy samej walki twoim zdaniem no nie zagrało, że nie poszło po twojej myśli?
Co to można powiedzieć? Na pewno Marcin był lepszym zawodnikiem. No, to jest przede wszystkim doświadczenie, tak? Doświadczenie. No szkoda, że... Znaczy ogólnie jest postęp, czuję ten postęp i sam go widzę, ale no szkoda, że chociaż ta walka nie trwa do tej trzeciej rundy, ale no cóż, trochę to nie poszło po mojej myśli, no co mogę powiedzieć. No Marcin był lepszy. Trzeba po prostu trenować lepiej, nabywać tego doświadczenia więcej. Potrzeba mi jednak trochę tych minut w klatce jeszcze więcej. Najlepiej, że jakieś walki na pełnym dystansie, decyzje, no bo inaczej się nie da.
Powiedz mi, jak czujesz się w tej płaszczyźnie zapaśniczej, ponieważ wiele osób mówi, że właśnie zapasy są najsilniejszą stroną Marcina w zasadzie i wydało się dla ciebie to będzie taki bardzo dobry test, jeżeli chodzi o te zapasy. Jak się czułeś na bazie Marcina tutaj w tej płaszczyźnie zapaśniczej? Czułeś taki dużo się słabszy od niego w tej kwestii, czy nie było aż takiej różnicy z twojej perspektywy widać?
Nie, nie. Znaczy nie wiem, jak to z boku wyglądało, ja czuję, że było okej, że dobrze to przepracowałem, jeśli chodzi o te zapasy przy siatce. Parę razy tam uciekłem spod siatki. Większe miałbym, można powiedzieć, obiekcje do wstawania z parteru, tak? Też to ćwiczyłem, chociaż bardziej się skupiałem jednak mimo wszystko na tych zapasach pod siatką, a widocznie zbrakło trochę tego wstawania, tej pracy nad wstawaniem z parteru, bo raz wstałem, a za drugim razem już przegrałem, nie?
Rozumiem. Powiedz mi, jak się czułeś kondycyjnie też podczas tego pojedynku? Czy ta kondycja czułeś, że w swoim zasięgu to była ta trzecia runda, myślisz, że mogłoby się tam naprawdę dużo zmienić?
Nie, było okej, wiesz, tam parę razy dostałem, to wiadomo, że to trochę odbiera, ale mimo wszystko pewnie widać było, że byłem jakiś taki zmęczony, ale to nie było tak, że nie miałem sił. Jeszcze po prostu mogłem walczyć, jeszcze czułem, że mogę mocno uderzać normalnie, ale po prostu ale mimo wszystko już było mi po prostu ciężko wstać na przykład z parteru, ale to raczej za sprawą dobrej kontroli Marcina z góry.
Rozumiem. Tutaj mamy taki, nasz przyjaciel redakcyjny jest w ogóle wielkim fanem muzyki i prosił mnie, żebym się zapytał ciebie o genezę tego utworu, Doubt. Skąd w ogóle ten wybór, tak? Już odbiegając troszeczkę od tematu walki.
A może powiecie mi jakiś ten coś więcej o tym utworze, bo ja...
Do którego wyszedłeś tutaj?
No tak, ja wiem, ale ja po prostu gdzieś go usłyszałem i po prostu spodobał mi się. Wiesz co? Oglądałem jakąś składankę, jakiegoś highlighta jakiegoś zawodnika i po prostu był fajny podkład, nie? Ja po prostu zobaczyłem, jaki to tytuł jest, sprawdziłem i po prostu, dobra, teraz będę wychodził przy tym. Po prostu taka energiczna muzyka, nie? Nie wiem, czy to jakiś utwór znany, to jest remix jakiś na pewno. Nie wiem, czy to jakiś utwór znany, czy nie. Znany?
Jest oryginał, to jest remix.
To jest remix, tak? Aha.
No powiem ci, że nie wiem, jaki nie zawodnicy, ale mam dużo, dużo wiadomości, co to za utwór. Już mam w telefonie screena z tym tytułem od razu i po prostu już tylko wysyłam zdjęcie i tyle. Bo już naprawdę tego jest sporo zapytań, naprawdę.
Jasne. Rafał, powiedz mi, ostatnio nie najlepsza seria w twoim wykonaniu. Sam gdzieś tutaj słyszałem w boku w kuluarach, że musisz pewne rzeczy przemyśleć. Tak na gorąco, jakie wnioski mógłbyś wyciągnąć? Czego brakuje ci, Rafał? Bo generalnie wydajesz się zawodnikiem bardzo silnym, wieloprzekrojowym. No, czegoś w ostatnich walkach brakuje, jak sądzisz, tak na gorąco?
Takiego bycia w klatce, doświadczenia, tych minut w klatce, no naprawdę to jest ciężko to przeskoczyć. No i po prostu szybki przeskok na, można powiedzieć, na mocnych rywali, bo tych minut nie mam za dużo, a rywale już naprawdę są na dobrym poziomie.
Od razu zacząłeś z takiego bardzo, bardzo wysokiego pułapu też trzeba powiedzieć, prawda? Błyskawiczna ta kariera po prostu była. Szybko pas M1 Global. Myślisz, że to było troszeczkę za szybko dla ciebie?
Czy walka o pas? No nie, no trzeba korzystać z tego. Nie powiem, że to było za szybko, no bo lepiej to mieć za szybko niż w ogóle, tak? Być może za szybko na rywali typu Marcin Wójcik, chociaż też miałem tam swoje momenty, też mogłem wygrać, no wiadomo, to jest MMA, no to no po prostu nie poszło mi. Być może gdybyśmy walczyli drugi raz, no to może by ta walka wyglądała inaczej, ale broń Boże, ja tam nikogo nie wyzywam na rewanże, <laughs> żeby nie było. Wiadomo, jak to jest, Marcin niech walczy o pas, gratuluję mu zwycięstwa i niech powodzenia.
Jasne. Rafał, ostatnie pytanie. Jak typujesz, kto będzie mistrzem FEN w kategorii półciężkiej? Kowalski czy Wójcik? Z każdym z nich miałeś okazję się zmierzyć.
No, wiesz, ciężko powiedzieć teraz. Ja byłem trochę innym zawodnikiem walcząc z Adamem, tutaj byłem innym, na pewno zdecydowanie i nie wiem. Bardzo, bardzo wyrównane starcie. Jeżeli w mojej walce z Marcinem ciężko było wskazać faworyta, to w tamtej podejrzewam, że jeszcze to będzie trudniejsze.
Rozumiem. Rafał, bardzo ci dziękuję. No i powodzenia życzę w dalszej karierze. Postęp było widać, myślę, i będzie dużo lepiej. Dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję.